A tutaj e, malutka roszada w lewo, w prawo. Ja tu zajęłam miejsc, miejsce e, gościom, ponieważ e, tu w duecie panie przyszły w dwie, prosto z Bielsko Clinic. Anna Boguszewska, kosmetolog, e, i Dorota Zapalska, trycholog. Bielsko Clinic, czyli miejsce, gdzie buduje się nie formę na lata, ale urodę na lata. Urodę na lata, zdecydowanie. Bo będziemy rozmawiać dzisiaj o slow aging, które jest w opozycji do anti-aging. Panią Annę poprosiłabym o to, aby rozwinęła temat i powiedziała coś więcej na temat właśnie tej idei slow aging.
Slow aging, czyli e, to modne, ale niewykonalne przy koncepcji medycyny anti-aging starzenie z godnością, czyli spowalniamy czas, maksymalnie dokładając starań do rewitalizacji naszej skóry, dbania o jej jakość i pobudzania do jak najdłuższej naturalnej odnowy. Odchodzimy od wypełniaczy, odchodzimy od produktów sztucznych, a jedynie przy użyciu laseroterapii, najnowszych technologii wysokoenergetycznych stymulujemy skórę do odbudowy. Odbudowy naturalnych y, naszych, tego co odpowiada za młodość, czyli kolagen, elastyna, naskórek.
Mhm. No, jedna rzecz przychodzi mi do, do głowy, ponieważ no, powiedzmy medycyna estetyczna trochę kojarzy mi się jakby nieco w opozycji do slow aging. Jak to jest? Bo w Bielsku Białej, w Bielsko Clinic te właśnie dwie koncepcje idą w parze. Medycyna estetyczna i slow aging.
E, Dokładnie. E, Należy zauważyć, że do tej pory medycyna estetyczna to były głównie wypełniacze, czyli takie natychmiastowe rozwiązanie problemu zmarszczki. Jest zmarszczka, chcemy się jej pozbyć, wypełniamy kwasem hialuronowym, używamy preparatów wolumetrycznych. Natomiast dzisiaj medycyna estetyczna w koncepcji slow aging to są stymulatory tkankowe, odnowa skóry, stymulacja skóry i nawet w zasadzie zabiegi, które mają na celu ujędrnienie czy wymodelowanie ust, też zmierzają do tych metod, którymi posługuje się medycyna slow aging i kosmetologia, czyli na przykład laser, którego chromoforem jest kolagen. Odbudowa nieinwazyjna kolagenu pod oczami i w ustach, czyli zapewnienie też efektu wolumetrycznego. To jest dzisiaj slow aging, czyli odejście od wolumetrii, od wypełniaczy, od sztuczności. Cały czas zostajemy sobą, nieprzerysowane rysy twarzy, a cały czas my, godnie idący z upływem czasu.
Mhm. Upływ czasu, no właśnie, tu Nie tylko skóra zmienia się, nie chcę użyć słowa starzeje się, ale taka jest naturalna kolej rzeczy, więc nie ma się chyba czego, czego bać, więc jest coś dla skóry, ale w Bielsko Clinic również dbacie o włosy.
To jest odpowiednie słowo niestety.
Z nami jest trycholog, także korzystając z okazji, Pani Doroto, jak to jest, jeśli chodzi o trychologa? Kiedy jest ten czas, że powinniśmy się do, zgłosić do trychologa, żeby nie było już za późno?
Znaczy generalnie wygląda to tak. Do trychologa można udać się pro-, tak, e, naturalnie, żeby sprawdzić, e, bez powodu, profilaktycznie po prostu. E, wtedy sprawdzamy stan skóry głowy i włosów lub wtedy, kiedy zaczyna się już problem. Najczęstsze problemy, jakie są i z jakimi ja się spotykam, to są wypadania włosów o różnym podłożu, e, to są łysienia, w tym łysienia hormonalne, łysienia plackowate, to są różne dermatozy skóry, łojotokowe zapalenie skóry, e, łuszczyce, mm, łupieże, przetłuszczania się włosów. E, tak naprawdę przychodzą i dzieci, jest bardzo dużo dzieci, jak i osoby dorosłe, osoby starsze. Także tak naprawdę najważniejsze jest też to, żeby nie zwlekać. Jeśli już pojawia się problem, należy bardzo szybko reagować, bo można zostać bez włosów.
No właśnie, nie należałoby trychologa kojarzyć tylko z wypadaniem włosów, tak? Bo tu są tu jeszcze choroby skóry głowy, tak jak Pani wspomniała, łupież i tego typu schorzenia, to również zadanie dla trychologa.
Tak.
Natomiast jeszcze z trychologiem kojarzy mi się taki problem, który mają kobiety po ciąży. To też jest moment, kiedy kobietom włosy wychodzą.
E, Tak, jak najbardziej. Wtedy, e, wtedy jest duży problem wypadania włosów i tak naprawdę można podejść do tego w, w dwojaki sposób. Z jednej strony, e, może być to fizjologia. Jeżeli faktycznie nic, e, temu nie towarzyszy, to naturalnie może się to skończyć około dwa trzy miesiące, e, po, e, po okresie jakby porodu. Natomiast ja jeszcze jestem zawsze zwolennikiem tego, żeby czym prędzej to sprawdzić. W ciąży włosy nie wypadają, one są zawsze wtedy ładne, przynajmniej w większości przypadków. Natomiast jeżeli zaczyna się ten problem, najlepiej to sprawdzić. Nale-, najlepiej sprawdzić i stan skóry głowy i włosów. Oczywiście wtedy na ogół, e, mamy cieszą się dziećmi, nie myślą o sobie, no aczkolwiek można również mieć później problem.
Mhm. No, czasem ten efekt jest spowodowany tym, że właśnie w ciąży tych włosów mamy wręcz więcej, że one po prostu e, e, nabierają objętości, a później jakby naturalna kolej rzeczy, że, że wypadają.
Tak.
Natomiast Em, radzi Pani sprawdzić, e, czy właśnie nie, nie dochodzi do jakichś, em, chorobowych czynników, tak? Że tak to, tak to, e, działa.
Tak, tutaj bardzo często jest też tak, że po porodzie towarzyszy kobietom anemia, towarzyszą niedobory, często stres, który również jest, spadek hormonów, który jest naturalny po ciąży.
Mhm.
Również tu jest często zarywanie nocy, które też no tutaj jednak mają duży, duży, duże znaczenie, jeżeli chodzi o te włosy. Więc jeżeli się zaczyna problem, oczywiście można poczekać, natomiast nie za długo.
Mhm. A wracając jeszcze, e, do, e, tematu naszej, e, urody, e, w Bielsko Clinic jesteście, e, jedynym certyfikowanym w Bielsku gabinetem marki Forlet, który, e, e, mm, jest, kojarzy się z pewnym dużym osiągnięciem, nawet Nagrodą Nobla. O co chodzi?
E, dokładnie. Wybraliśmy markę Forlet jako naszą bazową markę do pielęgnacji skóry, e, ponieważ byliśmy bardzo wymagający w poszukiwaniu kosmeceutyków, a Forlet był pionierem tej gałęzi. E, Nagroda Nobla z biotechnologii w dwa tysiące czwartym roku za zmniejszenie cząsteczek kwasu hialuronowego, czyli tej najbardziej pożądanej dla odmładzania i nawadniania skóry substancji. Dlaczego to zmniejszenie jest tak istotne? Zwykle typowa cząsteczka kwasu hialuronowego zawiera się w przedziale między trzy tysiące a dwadzieścia tysięcy nanometrów w zależności od produktu. Połączenia w komórkach naskórka to między pięć a piętnaście nanometrów. Kwas hialuronowy marki Forlet to dokładnie pięć nanometrów. Opatentowana formuła, która zapewnia nam mezoterapię, nawilżenie, wypełnienie tak naprawdę w słoiczku bez konieczności iniekcji preparatów w głąb skóry. Wystarczy bardzo przyjemny masaż preparatem, a kwas hialuronowy w produktach Forlet jest dokładnie w każdym jednym produkcie, począwszy od produktów do demakijażu. Także jest to naprawdę ogromna bomba witaminowa aminokwasów i tego drogocennego dla skóry kwasu hialuronowego.
Czyli działa to tak, że kwas hialuronowy został, e, zmniejszony. E, mikrocząsteczki mają szansę wniknąć do naszych komórek i działać do skóry właściwej.
Maksymalnie zmniejszony, tak, do skóry właściwej, przez cały naskórek aż do skóry właściwej, czyli
Mhm. Ze względu na swoje, ym, zmniejszenie, <laughs> można powiedzieć.
dokładnie.
Mhm.
To jest zupełnie nieosiągalny wynik dla innych firm, które umieszczają kwas hialuronowy w produktach. Dlatego te zabiegi marki Forlet są oprócz tego, że bardzo relaksacyjne, relaksujące, to mają spektakularny, natychmiastowy efekt.
Spróbuję to powiedzieć. Em, To jest, taka przestroga, żeby uważać, że kwas hialuronowy kwasowi hialuronowemu nierówny.
<laughs> Dokładnie.
O, udało mi się <laughs> coś, coś w tym stylu.
<laughs> Brawa. Tak.
Wracając jeszcze do tematu pani Doroty, od czego zaczyna się taka wizyta u trychologa?
Taka wizyta w zasadzie to przede wszystkim jest bardzo dokładny wywiad. W trakcie tego wywiadu uzyskujemy jak najwięcej informacji o swoim pacjencie, które no jakby pomogą dobrze, dobrze rozdiagnozować dany problem. Pytamy o wiek, pytamy o schorzenia, o przebyte choroby, o leki, o pielęgnację włosów. Często są to pytania, które zadziwiają ludzi, ponieważ nie spodziewają się tak, tak szczegółowych pytań. Natomiast to daje mi obraz bardzo dokładnej już, bardzo dokładnego właśnie zanalizowania tego wszystkiego. Następnie po takim wywiadzie robimy trichoskopię, czyli badanie za pomocą kamery trichoskopowej w różnych powiększeniach. Te powiększenia zupełnie inny obraz jakby dają, dlatego są to różne. Obserwujemy ilość zespołów mieszkowych, skórę, jak ona wygląda, czy jest czerwona, czy jest odwodniona. To wszystko daje nam dobry obraz właśnie sytuacji. Natomiast tutaj kluczowa jest diagnostyka, dlatego jeżeli pacjent przychodzi z jakimiś swoimi badaniami, to oczywiście analizujemy je pod kątem funkcjonalnym jakby włosa, czyli te, te, te wszystkie diagnostyczne rzeczy tak naprawdę pod kątem włosów zupełnie inaczej diagnozuje się niż pod kątem norm laboratoryjnych. Dlatego tutaj bardzo często taka osoba po pierwszej wizycie wychodzi do mnie z zasugerowanymi badaniami, które należy wykonać, po to, żeby dokładnie zgłębić temat. Dopiero w tak naprawdę taki obraz daje nam tutaj możliwości ustawienia pielęgnacji, tak, czy zasugerowania jakichś zabiegów. Ja zwracam bardzo duży pro, jakby uwagę temu, że diagnostyka w trychologii jest najważniejsza. I tu nie chodzi o to, żeby kupić kolejną wcierkę czy kolejny szampon, tylko po to, że właśnie dobrze indywidualnie, personalnie dobrać takie produkty, czy zabiegi, czy suplementację, po to, żeby ta osoba tak naprawdę raz na zawsze pozbyła się tego problemu lub też nauczyła się przy okazji, jak dbać o włosy, jak pielęgnować, żeby ten problem nie nawracał.
No właśnie mówiłyśmy przed, przed momentem z panią dietetyczką o formie na lato, formie na lata, ale o tym lecie też trochę była mowa, więc nie byłabym sobą, gdybym nie skorzystała z okazji i pani też nie wypytała o, nie tylko właśnie o o formę, tak, czyli o piękną, szczupłą sylwetkę, ale przecież zdobią nas włosy, zdobi nas skóra. Czego powinnyśmy unikać, powinniśmy unikać latem w kontekście właśnie dbania o piękne włosy?
Przede wszystkim pamiętajmy, że włosy nie lubią słonych kąpieli i dużo słońca, więc jeżeli wyjeżdżamy na wakacje, pamiętajmy zawsze o nakryciu głowy, o kapeluszach, o produktach, które też zabezpieczają nam te włosy przed wysoką temperaturą. Jeżeli uwielbiamy słone kąpiele, to należy zawsze tą, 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 tą słoną kąpiel również później zakończyć pod prysznicem i dokładnie spłukać to, dlatego że no, włosy generalnie nie lubią przegrzania i również przemrożenia, więc tutaj to nakrycie głowy jest kluczowe. No, dobór jakby samych kosmetyków, które mają również filtry, które zabezpieczają nam te włosy, są kluczowe, żeby tak naprawdę dobrze, dobrze zabezpieczyć się i żeby jesienią nie było problemu.
Czyli z włosami już wiemy, co robić, a w takim razie panią kosmetolog zapytamy jeszcze o to, co robić z resztą naszego ciała.
Przede wszystkim e, przeciwdziałamy fotostarzeniu, czyli filtry, po drugie filtry, po trzecie filtry. E, we właściwej formie stosowane, czyli pamiętamy o reaplikacji co dwie trzy godziny.
Mhm.
Zawsze zachęcam Panie w okresie od kwietnia do września na przyjście w używaniu filtrów kolorowych, mineralnych, które doskonale imitują makijaż i dają nam możliwość właściwej reaplikacji. Dzisiaj niestety również ekrany, światło niebieskie, to wszystko przyspiesza fotostarzenie. Jeśli korzystamy na urlopie z opalania, dbamy o filtry i o nawilżenie skóry. I nawilżenie, czyli pijemy dużo wody, zawsze o tym pamiętamy, to jest, przekłada się na skórę, skórę twarzy, ciało, brak celulitu, odpowiednią jędrność i dbamy o nawilżenie poprzez stosowanie odpowiednich kremów i maseczek.
No, picie wody, o tym nie tylko rozmawiamy, jak się okazuje, z dietetykiem klinicznym, ale również z kosmetologiem. Myślę, że trycholog również potwierdzi, że picie wody to bardzo zdrowy i potrzebny nawyk.
Absolutnie.
No i na koniec powiedzmy jeszcze o laseroterapii i egzosomach, bo to jest dla mnie taka <laughs> tutaj największa zagwózdka dzisiejszego wieczoru, można powiedzieć, egzosomy. Jakby panie mogły rozszyfrować te modne dzisiaj pojęcia w kontekście urody?
Laseroterapia, czyli wracamy do terminu slow aging.
Mhm.
Stymulacja naturalnych procesów odnowy skóry poprzez modulowanie stanu zapalnego, ale też bezpieczna i skuteczna epilacja, czyli pozbycie się niechcianego włosienia, zamykanie rozszerzonych naczynek, usuwanie przebarwień, ujędrnianie skóry. To wszystko to lasery i wysok- urządzenia wysokoenergetyczne. Egzosomy to jest hit w zasadzie ostatnich lat, odkrycie, które przyszło do Europy z Korei.
E, Są to nanocząsteczki wielkości wirusów, które zawierają w sobie różne formy, lipidy, białka, M R N A i tutaj mają funkcję bardzo dużej stymulacji skóry. W zależności od tego, co podamy, czym je wzbogacimy, e, możemy spodziewać się odpowiedniej odpowiedzi organizmu, zarówno w zakresie odnowy skóry, i tutaj mówimy o takich rzeczach jak, e, poparzenia trzeciego stopnia, zmarszczki, blizny potrądzikowe, ale też blokowanie procesu tyrozynazy, czyli powstawania przebarwień uporczywych, aż do, o, walki z utratą owłosienia, czyli tematy trychologiczne. E, W Bielsko Clinic łączymy egzosomy z laseroterapią, bo jest to najbardziej skuteczny sposób podania preparatu, e, głęboko do skóry.
Z Bielsko Clinic przyniosły Panie jeszcze tutaj e, jakieś specjalne, o właśnie forlet, tak? Czyli o tym była mowa, e, oczyszczająca emulsja e, do twarzy, więc tu też nanocząsteczki, mikrocząsteczki, tak? Właśnie jeszcze tutaj e, kwas hialuronowy, tak, <laughs> to, to słowo.
Tak, kwas hialuronowy. No, ulubiony składnik w produktach do pielęgnacji.
Ale, ale właśnie taki, który wnika do skóry właściwej.
Tak.
Tak. Czyli czegoś się nauczyłam dzisiaj, <laughs> widać. Pani Anna Boguszewska, kosmetolog w Bielsko Clinic, była moim gościem oraz pani Dorota Zapalska w tym samym miejscu jest trychologiem. Bardzo paniom dziękuję za przybycie do naszego studia. No i myślę, że do zobaczenia znowu.
Dziękujemy. Do zobaczenia.